Więcej niż parę chwil. Zróbcie jakiś hałas! Chciałbym mieć kiedyś taki dzień, gdy wstanę, wszystko może spełnić się. Nadzieję obudzisz i do mnie wróci. Wiesz, że ja dam się. Zamykam oczy i czuję, jak w moich dłoniach tonie twoja twarz. Chciałbym naprawić dobrem zło, chociaż już niektóre miesza się to i to. Nadzieja matką głupich jest. Tak dobrze wiesz, że ona podnosi cię. Upadamy i wstajemy jak anioły. Odchodzimy i wracamy bez pokory. Czasami chcę uciec stąd, choć na chwilę przytul mnie. Obiecaj spokojny ląd, zanim upadnę, podnieś mnie. Chciałbym móc jak siłacz znosić wszystko, co przeżywasz. Nie muszę cały czas przegrywać. Chciałbym docenić to, co mam. Dom, rodzina, przyjaciele, to im zawdzięczam bardzo wiele. Czasami chcę uciec stąd, choć na chwilę przytul mnie. Obiecaj spokojny ląd, zanim upadnę, podnieś mnie. I wszyscy razem głośno. Czasami chcę uciec stąd, choć na chwilę przytul mnie. Obiecaj spokojny ląd, zanim upadnę, podnieś mnie. Co was mało tutaj?
Wasyl! Wasyl! Wasyl!
No to lecimy z tym koksem.
Wasyl! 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 Wasyl!
Czas na wspomnienia, których z pamięci się nie wymarzę. Jestem Wasyl, lecę z tym tematem. Posłuchaj tego, siostro i bracie. Zamykam znów w swojej głowie myśli, których nie wypowiem, bo chciałem udowodnić tobie, że bez ciebie poradzę sobie. I chociaż ciebie teraz brak, mimo że minęło parę lat, wracam do tamtych chwil, do tamtych miejsc, gdzie był nasz bezpieczny świat, wiesz? Mówili zapomnij o nim, mówili na siebie patrz, lecz co mi po tych radach kiedyś dzieliłem z tobą świat. Pokazałeś mi, jak może być dobrze, dałeś ciepło i dałeś dach. Dziś nie ma cię, gdy idę przez ten świat sam, jak zapomnieć cię mam, gdy wiele szlaków wspólnych znam. Nienawiść z miłością ukryta w nas, wybacz dziś, z pamięci zmasz. I wszyscy klaszczemy!
Brawo, brawo, drodzy Państwo.
Idę dalej, rzucam kostką. Może życie nauczyło mnie grać ostro, wyciągam wnioski. Udaje mi się docenić wszystko, w co dziś wierzę. Może źle zrobiłem, że w ciebie zwątpiłem. Jednak dałeś mi powody, dobrze wiesz o tym. Nie umiem zapomnieć, lecz czy to jest wada? Staram się jak mogę, ale czy wypada zapomnieć o tym, co dziś boli i kiedyś było wszystkim? Dziś zasypiam i znów przed oczami te brudne myśli. Zastanawiam się ciągle, jak mam zapomnieć i zostawić za sobą resztę wspomnień. Uwaga, schodzę.
Brawo dla Wasyla! Ale show, gościu. Teraz możecie go otoczyć w kółeczku i go kurtka na